Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z n1mc, no czyli jedynego prawilnego serwera w Minecraft. I co ja mogę powiedzieć, no dzisiaj taki odcinek, że komentuję materiał, który nagrałem, ponieważ jakoś nie gadałem na tamtym materiale. Materiał wyszedł spoko, z tym gadaniem może mniej i to tyle, więc no. A jeszcze ten. Wróciły cobweby. To taki fun fact jest. Więc no, zapraszam do oglądania. Tym razem zacząłem, o dziwo zacząłem, no, ten odcinek zaczynamy na strefie PvP, gdzie kopałem sobie kloce, bo chciałem sobie ulepszyć kill off z 14 na 15, no taki optymalny update'ik. Niestety jakiś party od D mnie atakował. Nie jest to jedyna osoba, która mnie atakowała. I naprawdę tutaj sobie z nim poradziłem, no. Możecie mi wierzyć. Niestety miejsca zabrakło mi na dysku. Trochę przykre, bo tak go tutaj pięknie porobiłem. W sumie to była zacięta walka, chociaż miał gorsze itemy. Jestem takim bambolem pomocy. Więc tak. Tak w ogóle tak z dupy wam powiem, że jest prawie pierwsza w nocy, a ja komentuję ten film, naprawdę. Tutaj, jak widzieliście, Jasik mnie atakował. Proszę, koledzy, którzy mają kontakt do tego ziomeczka, proszę, by się powiedzieć mu, żeby się ode mnie odczepił, bo inaczej znajdę jakiegoś kolegę, który go ubije. Tak, tak. Na pewno tak będzie. No dobrze, więc tutaj latałem sobie i znalazłem bambiczka, którego tutaj zakułem w żelazie, że tak powiem, no ale to pięknie powiedziałem. Znalazłem itemki jakieś, no niesamowite. Znalazłem bambiczka, którego prawie ubiłem, ale no zaczął mi uciekać, to sobie odpuściłem, pozwiedzałem sobie te latające generatory. No nic tu nie było, wszystko skopane. No i wróciłem do kopania, no, diamencików moich ukochanych. Polecam je kopać, niekoniecznie strefę PvP, bo jakieś ziomeczki mogą cię atakować, takie jak Pyjasik? Chyba tak. O dobrze, tutaj braciszek się budzi, tak, tak. Tutaj kopałem z Filokimo. Dobrze, dobrze. Przestraszyłem jakiegoś bambiczka w żelaku. No i co ja mogę powiedzieć? No, Filokimo się wkurzył na jakiegoś gościa z VIP-a, no nie wiem. Ja mu tam darowałem życie, bo jestem dobrym człowiekiem, tak, tak. No i dobrze, no tak sobie kopałem, kopałem, on mi dawał jakieś rady, chociaż te rady to pewnie były, żeby przetestować swój nowy mieczyk. Tutaj pan kucharz, tak go nazwę, czyli Poncho Gaming, mnie atakował co chwilę. Jestem takim bambolem, że naprawdę nie wiem. Tutaj Mu waliłem piękny damage z mojego miecza 14. No, 3 hity i chłop się zmywa. Piękny, piękny. Tutaj daję wam timelapsa, jak pięknie sobie kopię słodko. Tutaj diamenciki sobie kopię, no coś niesamowitego, prawda? No, nie wiem, czego wy się spodziewaliście z odcinka od Hubosa, z filmu, no z trybu Box PvP, no naprawdę. Mam nadzieję, że mnie lepiej teraz słychać, bo się oddaliłem od mikrofonu i nie słychać, jak teraz dyszę, nie? Dobrze, więc tutaj to co się mogło dziać? No to kopię sobie diamenciki i nagle wyskakuje na mnie. To chyba był ten kucharz, tak, to jest kucharz. No taki frajer, jakich mało naprawdę. Jakieś tutaj po chińsku zacząłem mówić, jakieś korko chyba powiedziałem, nie wiem, o co chodzi. I tak sobie przekopałem pięknie. Przestraszyłem jakiegoś Dexiego, kilofem uderzyłem go. Chłop zwiał, nie no, hit to jest. Co tak sobie kopałem, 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 kopałem i tak kopałem. I dostałem hita od Dexiego, no chłopie, tak się chłop tutaj... No już nie miał życia u mnie. Tutaj próbował walczyć jakiś cwaniaczek. To co, no to ja mu tam niby odpuściłem. Poleciałem na złotko moje ukochane. To się wytnie, moi kochani. Dobrze, więc tak sobie kopałem moje złotko, złotko moje kochane sobie kopałem właśnie. I wtedy właśnie zjawił się Dexy 66, który dostał laga po moich magicznych ciosach. No naprawdę niesamowite. Chyba ojciec mój internet wyłączył, więc SS-a. Dobrze, dobrze, więc tak sobie kopałem po tym pięknym straszeniu, jakby nic się nie stało. A sobie killa po prostu, jakby ja chciałbym przypomnieć, że ja mam tutaj włączony mikrofon na tym nagraniu i po prostu zapomniałem, żeby coś mówić, więc no mógłbym sobie narobić mniej roboty, po prostu mówiąc, co tutaj się dzieje w filmie. No a co, no to nic nie mówiłem. Tutaj oczywiście nowa postać odblokowana, czyli PvP Kick. No chłopiec z takim cymbałem, no chłopiec to jest taka paruwa walona. Chłop set dziesiątka i mnie wali. Chłop się tak na mnie uwziął, no ja przysięgam. Ja nie wiem, jak go nie zabiłem. Gdybym miał kobłęby, to z chłopa by nie było nic, ale ja jestem za głupi i za honorowy, żeby no, nie używam kobłębów, bo jestem, no, za głupi i I nie używam broni, które mnie wkurzają, tak, więc dobrze. Tutaj walka bardzo wyrównana, zjadłem złote jabłko i oczywiście chłop zwiał. Nie wiem, po co to jadłem. Tutaj kolejna nowa postać odblokowana. Rybeł właśnie, on też ciągle podlatywał, mnie walił. Te dziesiątki, proszę, moi koledzy mili, jak widzicie gościa z głową dziesiątki, proszę walić go. To jest skreślone, bo mnie będą wkurzać takie bobki małe. Dobrze, więc tutaj ratowałem ziomka od tego rybełu. Nie wiadomo po co tutaj rybeł, atak zaskoczenia od góry. Tutaj kucharz się we mnie wlepił. O, jaki cwaniaczek tutaj. Ja w szoku musiałem zjeść złote jabłko, odlecieć na elytrze. Tutaj piękna regeneracja 2 mnie wyleczyła do fulla. No i co? No tutaj kucharz się pojawił. To co? No walka z nim, gdy ma się lepszy set, no to nie było nic ciężkiego. Chłop naprawdę bardzo szybko zaczął zwiewać. No i co? No to tutaj się wlepiłem w PvP Kika i zacząłem bić Filokimo. No sorry kolego. Tutaj Jabnusz mnie zaczął walić. Cwaniaczek. PvP Kick. No oczywiście tutaj cwaniaczkował. Tutaj gościu, kucharz, no, w klacie sobie podleciał jak na kreatywie do mnie. Taki cwaniaczek mały. No dobrze, i później zwiał. No chyba coś tu poszło nie tak, że on zwiał. To jest niemożliwe naprawdę. Mam nadzieję, że nie budzę teraz całego domu, gadając o prawie pierwszej w nocy. Chyba mi na łeb odbiło i powinienem to rano nagrać, bo to już jest czwarta próba, żebym nie dyszał tak do mikrofonu, naprawdę widzowie. Więc co ja mogę robić? No tutaj oczywiście kopię, no to niesamowite. Filokimo robi mi jumpscare'a. Chłop mi zrobił takiego jumpscare'a, że ja nie wiem. Człowieku, weź ty mnie nie strasz. O, i oczywiście PvP kick, PvP kick. Zaczął mnie walić cwaniaczek, dostał dwa kryty i chłop się zesrał. Dał mi aż z wrażenia darmowe fajerwereczki, moje kochane. Chyba że to Filokimo był. A nie wiem. No dobrze, więc później Ozocik, mój... Nie wiem, czy jesteśmy kolegami, raczej nie. Znaczy nie wiem. No po prostu zaczął mnie walić. No to co? No to walnąłem mu dwa hity. Chłop się przestraszył. Tak, na pewno mnie tam wcale nie było Filokimo za mną. No nie. I tutaj potwierdziłem fraga Filokimo. Filokimo się wkurzył. Już myślałem, że jest po mnie, bo bije mi dwa serca na hita. Więc co ja mogę powiedzieć? No, tutaj dał mi swoje itemki, w sensie swoje, no dał mi tutaj gifta, ale oczywiście PvP kick, normalnie ten cymbał tutaj podleciał i No ja tu zwariuję i zabrał wszystko. Tutaj Baj 35 się we mnie wkleił. Ja tutaj zesrany jestem, bo jestem takim łomem, że się zesrałem. Patrzcie, ja tutaj itemy segreguję. Tutaj złote jabłko w ostatniej milisekundzie zjadłem. Już bym nie żył. A w sumie to zły moment, no mówicie o życiu, ponieważ ten kolega tutaj, no widzicie, tutaj zez jest, ale wylew potężny. I co? Chłop ma kobłęby. Jak myślicie, chłop ma kobłęby, to co może robić? Wpadłem sobie do tego kobłęba. Wyłączył mi się mózg. I co? I zdechłem. Zdechłem jak debil. I co teraz? Gówno. Dobrze, więc... No byłem w takim szoku, muszę przyznać. <sighs> To jest dość przykre. Straciłem wszystko. Tutaj pisałem, co straciłem. A co? Chozocik tutaj, Chozociku, ty, ja ci coś zrobię kiedyś. No, chłop miał chyba bekę ze mnie, że się wywaliłem. I no i co ja mogę powiedzieć? To tyle z tego. No, siema.